Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Arten i po raz kolejny na moim kanale. Tym razem mam ważną informację. Zaprzestaję kupowania CD Action, a to dlatego, że w piątym numerze nie będzie już gier. Mówi się i trudno, ale jak zaprzestali dawać gier do CD Action, no to nie będę już kupował, bo mi się nie opłaca dać 11 zł za samą gazetę. Mówi się trudno. Wolę sobie gry kupić na PlayStation 4 niż samą gazetę CD Action. No to trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie. Cześć.